Siemanko, siemanko, tutaj Darkness, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną jest znów Kanar. Gram sobie skrzydłowego. Na niuku. I ugrałem.
Tak, tak. Nice.
Jest nice. Dzisiaj może jakiś drugi odcinek z jakiejś innej gry wleci. To zobaczymy, zobaczymy. Tak. Widać mamy jeszcze rangi te same co w poprzednim odcinku. W sumie nie graliśmy chyba nic w ogóle.
No nic.
Należy.
Okno, okno.
Może dzisiaj lepsze umiejętności niż ostatnio. Oczywiście nie zapomnijcie o tym, aby zostawić subskrypcję i lajka. Bo w ostatnim odcinku o tym nawet nie powiedziałem. Okno jest. No go obrysowałem.
O skubaniec. No, 6 HP mu się zostało.
Źle w ogóle się ustawiłem. Nie pod tą chyba broń. Teraz będzie lepiej.
Może jakiś awansik wleci?
Powinien, jakbyśmy wygrali, to raczej powinno się udać.
Drzwi. Dostał. Jeszcze jeden jest. Nice.
No tam SK moja była, ale jakiś z tym. Dobra, ja będę chodził tam sobie pod te wenty. Ty stój i tak ugramy cały mecz. Raczej.
Spoko, patrzy okno mi. Drzwi. Ostatnie drzwi. Wyszedł.
Okej, wyszedł, wyszedł, no. Patrz, jebanego. Wiedział. Nic mu nie zadałem nawet. Nice. Szybki meczek będzie.
I szybki odcinek.
No to poprzedni miał 7 minut.
No mój 13.
Uuu. Ale hedzik.
Sorry, że nic nie mówię, ale...
Macie znowu zaczyty.
Wolałem się troszeczkę skupić. A, na czacie, no. <clears throat> Fajnie, fajnie, fajnie. Chłop się widzę, bawi nieźle. Dobra, to będzie wygrana na easy.
Ach. Ma minus 13. Okno.
Chciałem mu kosy zrobić, ale dobra. Ale chyba się spodziewał tego.
O, to już ostatnia.
Szedłem na shifcie to. Powinien. Git, git. Link do kanału Kanara w opisie do odcinka.
Tak, tak. Będzie, będzie.
U niego też prawdopodobnie będzie kolejny skrzydłowy. Albo coś innego. Bo to są jakieś... Dobra, jest Silver jedynki, to nawet nie ma co tu wiesz. Najwyższą rangę na tym skrzydłowym miałem bodajże Golda 4.
Silver, tak jak my. No ja szeryfa miałem. Ale to kiedy było, chłopie.
To na początku jakoś tak było, że te rangi tak wpadały w sumie easy. Wysokie.
Nice. No ja właśnie na początku jak to wyszło wszystko.
Mój kolega, co to miał te rangi typu Silver 2, 3, 4, to dostał tam kałacha, nie? A praktycznie w każdym meczu był... Zamykał, no był drugi, nie? I za te 10 meczy dostał praktycznie tak wysoką rangę, nie? Ale to też ma się chyba w ten sposób, że ilość wygranych z rzędu. No i dobra.
Nice.
Filmik trwał 6 minut, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się wieczorem prawdopodobnie. Pamiętajcie, żeby stawić subskrypcję i lajka. To było na tyle. Na razie, cześć.